Witamy się dzisiaj w kurniku. To oczywiście jest Sonia i Tosia. A tutaj jeszcze jest Mruczuś. No i dzisiaj będziemy montować termometr w kurniku. Po co mi w kurniku ten termometr? A jest potrzebny, żebym wiedział, jaka mniej więcej tam jest temperatura w nocy, a jaka w dzień. Czy otwierać okno, czy nie otwierać. Mniej więcej tak. Więc montujemy. Mam termometr. Tutaj mam prowizoryczny młotek i gwoździe. I ja mam taki pomysł, bo to jest tak szklane, to żeby kury tego przypadkowo nie rozbiły. Rozbiłem tutaj niektóre, żeby się nie pokaleczyły. Więc chyba by to zamontował jakoś tu. Tak, od tutaj szczebla dość wysoko, a jednak nie za nisko, żeby były duże, albo tutaj na tej ścianie, tak, tutaj. Chyba tak to jakoś zamontujemy, zobaczymy zaraz. Wbijanie tutaj pierwszego nie nagrywałem, bo nie ma jak nagrywać i wbijać. A teraz już będzie jak. To teraz już będę nagrywał, jak będę wbijał, tylko tutaj na równo teraz. Trochę tak. Nie wypadnie, nie. Okej. To tak naprawdę tylko trzeba tą płytę się... To nie jest gruba płyta. Tylko się przez to przebić i tutaj już jest styropian pod tym. No i po drugiej stronie deska. To taki plus. Ale tutaj chyba jest jakieś łączenie właśnie. Weź, nie chcę. Dobra. Chyba to po prostu będę musiał bez kamery zrobić. To nie idzie coś. Okej, ostatnia próba. Okej. Nie, nie idzie. Spróbuję bez kamery. No i potem się załączę. Po prostu było coś twardego i nie chciało wejść, ale teraz już ładnie wyszło. To dobijamy. No i tam teraz jest druga deska, to tyle. Trochę krzywo to wbiłem. Już wyjdzie, wyjdzie. Poprawimy na równo. Nie będę tego krzywo robił. I okej, jest prosto, jest w miarę. I tak się teraz zastanawiam, bo to nie wypadnie. Czy wbijać tutaj na te dodatkowe? Czy nie? Chyba wbiję. Mam gwoździ. To okej, to gwóźdź. Nie, to słoma, to jest gwóźdź. I okej, idziemy. Zaczynam z góry tu.
Okej. Twardo włazi. Okej, stoi. To jeszcze trochę wbiję i wyprostuję. O, samo pójdzie. Okej. Okej, jest na równo ładnie. To ostatnie zostało tutaj. I kończymy. Kotek oczywiście tu mruczy, cały czas siedzi ze mną i mi mruczy. To choćby tyle. To okej, wkładamy. I okej. O, jest. O, wyskoczył tutaj z tego. To nic. Z tego to może tutaj wyskakiwać. Taki najgorszy termometr. Pierwszy lepszy. Okej, w miarę wbite tutaj. Chyba więcej, albo zdejmę tego, żeby nie zniszczyć. To jest takie zdejmowane. I teraz się pobawimy z tym. Okej, więc jest i... Nie, po prostu ewidentnie to nie wejdzie. Coś twardego jest, to okej. Zakładamy termometr. Najwyżej to się klejem na gorąco dołoży. Bo rzeczywiście to coś się rozbiegło. Tutaj, że nie spadło. To klejem na gorąco to się dołoży i będzie, ale jest, jest. Kury nie zahaczą, temperaturę będzie tutaj. Okazało się, co może to obrócić tak. Jest dobrze. Termometr zamontowany. Taka ciekawostka, kolejna kura, tym razem kolorowa, przyszła do kurnika. Tutaj Tosia chyba chce się pokazać, bo tak się patrzy. Dla wytrwałych, co doszli do końca, to jeszcze taka ciekawostka, że włożyłem tutaj odpadki z grzybów z lasu. No i się zobaczy, jakie się zepsute grzyby, czy jakie dziadostwo się włożyłem i zobaczymy, czy coś z tego wyrośnie. A pójdę jeszcze zobaczę na pszenicę. A tutaj pszenica, jak widać, już puszcza korzenie pomału. A pole takie, zasiane już. W sobotę, a teraz pszenica już ładnie puszcza.